Uważam, że wy jako włodarze Fame MMA też powinniście zająć tutaj stanowisko w kwestii, czy biją zawodnicy się w boksie, w kickboxingu, w K1, w MMA, bo niedługo przyjdzie kolarz i będzie chciał wokół oktagonu jeździć na rowerze.
Nie, stary, bo to było tak, że ty
Bo tutaj, poczekaj, przepraszam jeszcze, tak, bo tutaj nie ma jakiegoś, spotkaliście się pomiędzy. Jakie pomiędzy? Co to, bokser, no, ja na przykład trenowałem kiedyś jiu-jitsu, a Kasjo trenował boks. To spotkaliśmy się co? Gdzie pomiędzy? Gdzie jest środek?
Znaczy, Dawid, ty nie musiałeś tej walki dać.
Nie, ja rozumiem, tylko ja wziąłem tą walkę, wiesz dlaczego? Ponieważ jeżeli ja nie podjąłbym K1, to do tej walki by nie doszło.
No to by nie było walki, no to o co ci chodzi?
No ale chcieliśmy wyjaśnić ten konflikt, również wam zależało na tym, żeby wyjaśnić ten konflikt. No ale to takie, wiesz, no nie w porządku.
No i go wyjaśnimy za 6 dni.
Dokładnie, zgadza się. No to już jest...
Chłopie, czemu nie negowałeś tego, że twój kolega Polański na pierwszej gali walczył w boksie?
To już jest...
Walka rycerzy, kurwa, to jest Fame MMA, tu ma być show, chłopie, tu ma być walka i jak walczymy, to walczymy, a nie kurwa.
Dokładnie, to się liczy show, Dawida, nie wiesz, no są różne walki. Nie, może nawet dojdzie do walki kiedyś jeszcze w boksie, no nie zakładamy tego, że będzie tylko MMA.
Mhm. No okej, rozumiem. W porządku.
Mamy się napierdalać po ryjach.
W porządku, zaakceptowałem to, nie ma problemu, bijemy się w K1. Tyle.
No i cały czas narzekasz, a wychodzi na to, że kurwa wszedłem w twoją strefę komfortu.
Tyle.
No chwalisz się tytułami i dalej masz problem z tym, kurwa.
Nie, moja strefa komfortu to MMA.
No ale przecież się chwalisz tytułami jakimś w K1 czy w kickboxingu, nie wiem co to było. No na pewno stójkowy sport.
No stójkowy sport, tak.
No to kurwa i narzekasz, a wchodzę w twoją strefę komfortu tak naprawdę.
Ale ja nie narzekam. Ja nie narzekam, ja tutaj nie mówię o swojej walce.
No jak nie? No wcześniejszą całą konferencję kurwa narzekałeś.
Nie, tylko podważałem twoje po prostu to, co ty mówisz. Bo to, że moja strefa komfortu to jest MMA, ja ci powiedziałem, ja trenuję.
No co? Co mówię? A moja strefa komfortu to boks.
No i spotkaliśmy się gdzie? Po środku, tak? Gdzie jest ten środek?
No. No. I w końcu sobie to uświadomiłeś, to zajebiście, ja pierdolę, tak ciężko, ale je.
Pytam się, gdzie jest ten środek.
Woo!
Pytanie do Kasjo. Twoja walka z Polakiem dotrwała do pełnego dystansu. Ile potrwa twoja walka z Ambro według ciebie?
Zobaczymy za 6 dni, co będę miał w głowie, co mi się tam zapali i tyle.
Ale jaki jest plan? Szybka szarża czy raczej powolne rozbijanie?
Nie wiem, no raczej będę go napierdalał i tyle, nie? Ale zobaczymy, czy mi się Hollywood włączy. Znając mnie, zawsze mi się włącza, więc zobaczę, czy... No raczej postaram się zimną krew zachować, więc z nim się pobawię. Ale jak nie wiem, sobie przypomnę tego farmazony, które kurwa na mnie wymyślał, to mu przypierdolę od razu szybko.
Chcesz jakoś
Tak, będę na to gotowy.